Jako P G E Energia Ciepła inwestujemy intensywnie w projekt dekarbonizacji, przechodzenia na źródła odnawialne. To, co jest bardzo istotne w zasadzie w każdej lokalizacji, to jest indywidualne podejście do lokalnych rynków. Nasze jednostki pracują na rzecz kilkunastu dużych miast w Polsce. Posiadamy zarówno źródła wytwórcze, jak i systemy ciepłownicze i to, co jest bardzo istotne, to dobra współpraca zarówno z władzami samorządowymi, z magistratami, ale także z innymi podmiotami działającymi na tym rynku. Na niektórych rynkach są to rynki mocno konkurencyjne. Natomiast ciepłownictwo jest naturalnym monopolem. Każda aktywność, która powoduje przeinwestowanie, na końcu przekłada się na ceny ciepła dla odbiorców, a te chcielibyśmy utrzymywać na rozsądnym poziomie. Kolejna sprawa to jest stabilne otoczenie regulacyjne. Stabilne, jeśli chodzi o regulację, ale też o jego długoterminową stabilność i perspektywę, w której my możemy przygotować inwestycje, zrealizować je i odpowiedzialnie dostarczać ciepło dla odbiorców. Dzisiaj w zasadzie nie mamy jednej technologii, w której moglibyśmy odtworzyć moc naszych źródeł w poszczególnych lokalizacjach. Moc, którą dzisiaj mamy jeszcze w niektórych zainstalowaną na paliwie węglowym. Większość z nich przechodzi na paliwo gazowe. Inwestujemy również w odnawialne źródła energii. Są to pompy ciepła. Inwestujemy bardzo mocno w technologię Power to Heat. Natomiast te technologie dzisiaj jeszcze nie są na tyle dojrzałe, żeby nam zastąpić węgiel. Dlatego paliwem przejściowym jest i pewnie jeszcze przez chwilę pozostanie gaz. Stąd nasze inwestycje w każdej lokalizacji. Niedawno oddana do eksploatacji turbiny gazowo-parowe w Czechnicy. Kolejne inwestycje, które będą uruchamiane, to jest Bydgoszcz. Tam przejdziemy również na paliwo gazowe i szczególnie istotne to współpraca systemów ciepłowniczych z systemem elektroenergetycznym. Ze względu na specyfikę naszych jednostek jesteśmy przeważnie ulokowani w centrum lub na obrzeżach dużych miast, czyli bardzo blisko konsumpcji energii elektrycznej, co w wspaniały sposób potrafi stabilizować pracę systemu elektroenergetycznego. Nie wymaga przesyłania tej energii na duże odległości, ponieważ jesteśmy zlokalizowani blisko odbiorców. Jako systemy ciepłownicze możemy też podgrzewać nośniki w naszych instalacjach w momentach, w których jest nadprodukcja energii elektrycznej ze źródeł odnawialnych. Ale także w kogeneracji możemy tą energię produkować i oddawać do systemu, wtedy gdy system tej nadwyżki nie ma i potrzebuje dodatkowej energii.